Święto nie jest jedynym, które myślimy w pandemii. Niemniej bardzo cieszymy się z Państwa obecności, zwłaszcza w taki sam rano.
Bardzo się cieszę, że pomimo tego, że nie było oficjalnych uroczystości i zaproszeń, że stawiła się młodzież, że stawili się przedstawiciele lokalnych samorządów. To pokazuje, że to święto jest coraz bardziej obecne w naszym życiu, że fakt jakby emocji, które wzbudzało przez ostatnie dziesięciolecia, zaczyna jakby odchodzić gdzieś na bok i to już jest właściwie garstka polityków, która przy tej okazji próbuje robić jakiś atak na Żołnierzy Wyklętych. Mam nadzieję, że w kolejnych latach już wrócimy do normalnych uroczystości, że młodzież szkolna będzie mogła z nami tutaj świętować i przypominać o tych ludziach, naszych bohaterach, którzy nie złożyli broni wraz z zakończeniem II wojny światowej, bo też był nowy okupant.